Siema, siema ludzie. Witam was na kolejnym live'ie. Przywitajcie Zetie, nie ludzie.
Cześć.
<laughs> Pytanie, robimy tego trapki czy nie?
No robimy, tylko jakie? Trzeba coś kreatywnego wymyślić, wiesz? O, dzień dobry, gdzie my jesteśmy? W ogóle mieliśmy te pułapki robić. Jakie, jakie masz pomysły na pułapki?
Właśnie, i to jest... W sensie, jak na mój gust to tak, masz T N T czy nie?
T N T. A to takie klasyczne jest.
Takie bardzo klasyczne.
Zaraz zobaczę, czy ja mam crafting na T N T. Ale co chciałem?
Siema.
T N T? Nie mam T N T. I tam usunąłem.
Siema, e, chłopy, macie T N T.
To, be, to będzie trochę podejrzane, wiesz? Ta, mają T N T.
Siema Tonzo Gaming.
O, dobra, mają. Czekaj, musimy ich znaleźć. Tam jest jeden. Siema, cześć. Przyszedłem zjeść twoje ciasto.
T N T.
O, Cripson idzie z T N T. Mam T T, moje.
Zeti chciałbyś ze mną i z Blaszką pójść do, net, do Endu i zdobyć e, te?
O. Elytrę?
Elytrę, no.
Ja bym poszedł, bo jeszcze nie byłem. W sensie byłem raz, ale nie znalazłem nic i się podałem.
A my ja właśnie znalazłem, tylko padłem z nią, nie? Ja już ją miałem w ekwipunku, więc taka to shitowa akcja.
A. To się przydało, tylko wtedy fajerwerki trzeba było zrobić. Dobra.
Dzień dobry.
Hello, mister Blaszka.
Halo? Pa.
Dzień dobry. Witajcie, mister Blaszka.
No, możecie go tam spropsować. Chodź, pozbieramy te, te. Wiesz w ogóle, że wpadli na to? Blaszka.
Co? Na co?
Wpadli na tego naszego trapa, chyba z dwie albo trzy osoby.
Ej, w ogóle jak to pozbieramy, to zobaczę, jaki jest crafting tego.
No właśnie, nie? Myślisz, że po co to zrobiłem? A i w sumie jak jest blaszka, to można się kopsnąć do, e, po tą, tą, e, po to, to, e, wiesz, po tą elytrę.
Dobra. Po tą elytrę.
Nie? Uważajcie, jak macie autojumpa, bo jak się wywalicie, to tak średnio, nie? Nie!
To spoko.
Dostałem zawału, blaszka, przy siebie.
Generalnie jak zabijaliśmy smoka, to tutaj byliśmy z Grafem i z Tizim i Tizim
Wiesz co, wiesz jak macie?
Dobra.
mnie zabił łóżkiem na przykład, nie?
Takie ty Jimmy, ale ty Jimmy to już chyba nie gra.
Dlaczego nie mogę przejść Peru przez... co?
Ja już uciekam.
Musisz, spe- musisz specyficznie pyknąć.
O, dobra, zadziałało.
Dobra, ja sobie wezmę...
Dobra, gdzie wy jesteście?
A i dlaczego nie mogę przejść?
O, tam jesteście.
Dobra, dwie perły musiałem zużyć.
Maksymowi śmierdzą stopy, ja nie wątpię.
No to jest prawda akurat. Ja byłem raz u niego na mieszkaniu we Wrocławiu.
Legenda głosi, że Maksymowi śmierdzą stopy. O, w ogóle można... Wiedzieliście, że można strzałami zbijać te na górze?
Nie wiedziałem. Dobra, chodź, może pójdziemy szukać. Dawaj w tą stronę, stary.
Patrzcie, nie?
End City. A jesteś pewien, że zrabowane? Na pewno w sumie.
No, no możemy zobaczyć. Ale jak nie ma shulkerów przed wejściem, to jest.
Ej, nie, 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 są, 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 ej, pomocy, bo coś mi chyba goni teraz.
No, no nice.
Mi gonią? Tak, gonią.
Tak.
Sobie stejkę muszę zjeść.
Ja jak prawilny, ja jak prawilny Ślązak będę go bił z kilufa.
Ła!
Op, dobra, jeden pad.
To jest.
Zeti, mógłbyś pomóc?
Lecimy do drugiego.
Bo Blaszka przywołał.
A ja jestem w środku, się tu biję.
Siema, Sandra Queen.
Gdzie blaszka? <laughs> W ogóle sorry, ale trochę odleciałem.
Jak nie ma, jak nie ma tutaj elytry, nie, to not worth it, nie?
Hehe.
Coś niepotrzebnie je zabiłeś, wiesz?
No nie ma, nie ma.
Bo to jest parkour.
Dobra, nic, nic tu nie ma nawet.
Skąd wiesz? A nie ma statku nawet chyba, z tego co widzę.
No nie ma. <laughs> Goni cię Enderman. Nawet dwa.
Serio?
A jeden
Ej, to
Dobra, to co,
padł.
shulker
to co Zetie, idziemy czegoś dalej szukać. A i dlaczego ty, Zetie, biegniesz dalej?
A, nie będę się kłócił.
Tutaj jest cały ten, wieża.
Ale tam nic nie ma ciekawego. My chcemy tylko elytrę, nie?
No ale tam jest chyba statek, stary.
Nie ma statku.
O, o mój Boże!
Jesteś pewien? Przecież to...
Biorę!
A.
Jestem bogaty.
Co znalazłeś?
Przecież...
Diamentowe itemy.
A w sumie są też itemy, no.
Ale tam stary... A, ale może pójdziemy to zlutować, chodź.
Dobra, idziemy zlutować.
Bo Blaszka wszystko ukradnie, nie?
O nie.
Zostanie, zostanie królem cyganów, a ja mam ten tytuł. O kurde, coś czuję, że zwalę.
Op. Jak tu przejść? A tu nie ma skrzynek w ogóle. Za bieda. Ja wiem, że tu powinny być skrzynki, a ich nie ma. Bieda M C.
No, dawaj na górę. A jesteś pewien, że tam nie ma statku?
Ale... Nie ma, ale jest, są skrzynki na górze.
No może pójdziemy po tego, po statku. No dobra, jak chcesz.
Dobra, ja idę. Ja idę na górę, come on.
No to dawaj.
Lecimy po to. Kim grasz?
A skąd ty to widzisz?
No z Blaszką już nie.
Przecież tego nie widać.
Ale wiem, jak wyglądają pomieszczenia. W sensie konkretne, w których są zawsze skrzynki. Po prostu widzę. To masz, jak masz takie trzypiętrowe, o tam na przykład, gdzie się patrzę.
No.
Tam na prawo, to tam są skrzynki i są jeszcze w tych dużych.
No idę ci wziąć wszystko, co...
W tych kominach są skrzynki też.
Idę wziąć wszystko, co masz. Tutaj jest, nie? Żebyś nic nie dostał.
Okej. Dobra.
Smutno, prawda? Dobra.
O, zbugowałem się w bloku.
Dobra, ja lecę na samą górę.
Siema.
No bijcie mnie, bijcie mnie.
Lecę pierwszy.
A jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Nas nie dogania, nie? Mówiłem. Z Dixtra gramy, ta.
Ale podziel się, okej?
Dobra, ja zobaczę, czy jest coś fajnego. O, dużo diamentów. Nie wiem, po co mi diamenty. Jest fajna łopata, łopatę sobie wezmę.
Ej, to popatrzmy może na...
A resztę mogę ci...
Może popatrzymy.
Jest Kill of Efficiency cztery. O, łatwo.
No to, to ci się przyda do tego twojego tramwaju.
Mogę ci oddać F K dwa, jak chcesz. Proszę bardzo.
Chęcią. A to może nie tu, co? Bo ja tutaj...
Ona tam leży. Chcesz diamentów? Chyba nawet się nie opłaca zbierać, nie?
Ej, to weź, weź ją, weź ją, bo ja lewituję, nie?
Ale wezmę diamentowe te klaty jakieś inne, bo się przydadzą. Dobra, chodź tu. Dixtra na górę.
Dobra.
Trzymaj. To może dla siebie.
No dobra, zabrałeś.
O, rzuciłem ci. O, tam jest statek przecież. Pa.
No właśnie mówię. Właśnie nie widzę, czekaj.
A to jest inne miasto w ogóle.
Sobie render, muszę sobie render wyłączyć, większy.
A to jest inne miasto. Ty dawaj, idziemy tam. Czekaj, bo jeszcze tutaj musimy, bo tutaj jeszcze skrzynki na dole są.
Ej, faktycznie, faktycznie, dawaj tam idziemy.
A tam jest... Ktoś tam budował. <laughs> Ktoś się tam budował.
Ej, no nie mów mi, że ktoś to zlutował.
Ktoś to ogarnął już, przeszukał. O nie.
Mhm. <clears throat> Wiesz, te statki czasami trochę dalej się.
Dobra, widzę statek, widzę statek.
Tak? O, nice.
Jest chyba nawet niezlutowane.
Zobaczymy. Bo z papierem, jak papier gra jakimś na, serwer, na jakimś serwerze, no to bywa tak, że...
Niezlutowane.
Nie, zlutowany czy nie?
Nie, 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 nie.
O, nice. Jak papier gra na jakimś serwerze, to jest tak bardzo często, że niestety wszystko jest <laughs> zlutowane w endzie.
No ale to bez kitu.
Na przynajmniej dziesięć tysięcy kratek. Dobra, lecimy do góry.
Ciulu.
Aż do gwiazd. Hop. Nie ma, co tam byku? A spoko byku. O nie, spadłem. Za mało atencji dostałem od tych. I spadłem. W ogóle kończą mi się budulce powoli.
No to źle, nie?
Op. Nie no, dam radę. Dobra. Widzę, że się tam dorwałeś do skrzynek.
Ta.
Ja się dorwę do statku, okej. Niech ci będzie. Hmm. Jakby tam przejść. O nie.
Goodbye, Zetie.
Co się ma?
No miło było poznać.
<laughs> Nie. Jak ukradł. O, fortunka.
Podzielę się, nie martw się.
O, prot cztery spodenki. Siema.
Podzielę się.
O, protection cztery. Siema, siema. Przyda się.
Sorry, sorry, nie chciałem. Mam mało H P, nie bij.
<laughs> Dobra, znajdę kolejny, nie ma problemu. Kiedy nagrasz owce, nagrywamy w poniedziałek odcinek, we wtorek najpewniej.
Dobra. Zosta- moja upragniona elytra, na którą tak długo zbierałem.
No.
Jak się skakało z elytrą?
Po prostu skaczesz i w powietrzu klikasz ten skok.
Spacja?
Dzięki za subika.
Spacja, ok. I jak uderzę o ziemię, to się mogę się zabić, czy nie?
Op. No nie wiem, nie?
Tos, dobra, jestem jak coś.
Tak.
Jakbyś miał Ender Chesta tam gdzieś, to bym był content bardzo.
Dobra. A nie wiem, czy jest Ender Chest, zaraz zobaczymy.
Oby był, nie? Bo już End jest męczący.
No, też bym tak zrobił w sumie, że po prostu znajdujemy Ender Chesta i do widzenia, Lulu. Na prostej zasadzie.
On będzie chyba w najwyższej wieży, nie?
Różnie może być. A tutaj chyba nie ma jeszcze. Wiesz, że tu chyba nie ma Ender Chesta?
Nawet mnie nie strasz.
Nie, chyba nie ma. Nie ma tego pokoju w ogóle z tym. No nie spamić, proszę.
No pewnie. Ale już się powoli zmęczony robię też, nie? Tym bardziej, że ja od której?
No.
Od... No już cztery godziny robię live'a.
Serio?
cztery dobre godziny, tak.
To ile ja już robię? Nie, ja robię godzinę chyba nie całą. Nie no, robię już całą.
Hop.
Powiedz mi, że masz Ender Chesta.
Dobra, jesteśmy. No Ender Chesta nie ma właśnie, ale...
Jak?
Ale jest elytra! Come on!
O kurde, prawie zginąłem.
Pięknie, mamy elytrę. Jest. Udało się. I diamenty. O, siodło. Siodło się przyda. Gramy tu trzy godziny. Prawie. I teraz ktoś mi zwrócił uwagę na to, że w E Q mam fajerwerki. Mam typie pięćdziesiąt siedem fajerwerek. Chodź tu.
Ale ja tego nie umiem korzystać. Musisz mi powiedzieć, jak ja mam z tego korzystać.
Trzymaj, nauczysz się. Nauczysz się. Robisz tak, skaczesz i lecisz. <laughs> Okej?
Ale jak, pod siebie?
No skaczesz nie pod siebie, tam gdzie chcesz lecieć, klikasz po prostu, jak jesteś w powietrzu, nie? Na przykład skocz sobie z wysokości teraz, zrób sobie mostek do góry, nie?
No.
I skocz sobie i w powietrzu jak będziesz leciał, kliknij fajerwerkę przed siebie. Nie w ziemię tylko, tylko przed siebie.
O, sztos.
O, latasz. No. I pa, i lecimy tam, nie? Tylko zrób sobie platformę, bo na razie ciężko ci będzie wyskakiwać.
Pomóż mi, Zetie, pomóż, bo się przewywrócę, przewrócę się.
Gdzie ty jesteś?
Goni mnie Enderman na tej poprzedniej platformie.
Dobra, biję go.
Bi, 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 śmiało.
Jeszcze ci goni jeden.
Wiem. Mikruję.
Jezu.
Lej, śmiało. Zabijesz go?
Próbuję. Dobra, leży.
Dobra, czekaj, muszę coś...
Okej.
Muszę zjeść te owoce Horusa.
Dobra, zjedz, zjedz.
No, mam dwa H P.
Uff.
Ej, to one nie są dorosłe. Możesz, możesz mnie czymś poczęstować, czy nie?
Eee, trzymaj. Nie wiem, czy ci wystarczy.
Ja potrzebuję sobie... Nie, ja potrzebuję sobie wyregenerować, kurde.
Trzymaj dwa. Starczy, nie?
Dobra, dzięki. No, starczy, starczy. Znaczy, nie wiem w ogóle, dlaczego oni mnie zaatakowali.
Dobra. Dawaj.
Dobra, czekaj.
I lecimy stąd, nie?
Platforma.
Startuj i lecisz na tamtą wyspę. Zobaczymy.
Na którą? Tamtą?
Ta przed siebie.
No, dobra. Kurwa. Jak ja mam przed siebie to dać?
Musisz wylecieć i jak jesteś w powietrzu, to klikasz fajerwerkę w powietrzu.
To kurwa coś nie działa.
Tylko musisz otworzyć elytrę, nie?
Co mam skoczyć?
Skoczyć, double click i lecisz. O. To jest, wiesz, timingowa robota. Dobra. I leć przed siebie, aż znajdziesz jakieś miasto endu. Masz dwadzieścia tam koło fajerwerek, więc ci starczyć powinno na chwilę. Będziemy musieli czaty więcej tego nazbierać, jak mamy elytrę.
To oszczędnie, bo też nie mamy tak dużo. O, jest portal powrotny.
Gdzie?
Dobrze. Minus cztery tysiące czterysta na trzysta. Jest portal powrotny. Tak jest. Easy. Owoce dostajesz jak zetniesz całą roślinę? Serio? A, serio. No, dostajesz owoce. Można się najeść, okej.
Gdzie ty to masz, Zetie?
No mówię, minus czterysta, minus cztery tysiące czterysta na trzysta mniej więcej.
Minus cztery tysiące.
I tu powinieneś to znaleźć. Nawet ci pościnam te roślinki naokoło, żebyś zauważył. O, proszę bardzo.
Widzisz mnie?
Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Podaj dokładne kordy, to sobie podejdę normalnie na...
Minus cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt na trzysta dwadzieścia. No, czekam tu na ciebie jakby co.
A i masz jednego, bo dałbyś mi jednego tego, e, Enderperłę?
Mam jedną tylko, mogę ci dać, ale sobie pozabijam Endermana, więc to nie jest problem.
A wiesz co jeszcze będzie dojście z powrotem do zwykłego tego portalu.
To? A to już nie taki problem.
Dobra, czekaj.
Tepnąłeś się przez to?
No tak, jestem na spawnie, spoko.
Oczywiście, że nie zadziałało mi perła. Klasycznie.
Ależ, ależ to siwo, stary.
Tak, typowo.
Udało się, mamy, mamy Ender.
Jeszcze nie wróciłem, czekaj. Nic pewnego. Okej, chodźcie tu. Etki.
Ej, dobra, jestem u siebie. Dobra, ludzie, ja się na razie z wami żegnam. Ja byłem ja, wy byliście wy, jesteście zajebistą widownią. Zapraszam na mój serwer Discord, który macie de facto w opisie live'a. Dołączajcie, wbijajcie i będziecie, bądźcie, bądźcie na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które wrzucam.